Cześć moi drodzy. Dziś usiądę za kierownicą ulicznego zawadiaki, motocykla, który swoim wyglądem obiecuje, że potrafi dostarczyć sporo pozytywnych emocji. A jak jest naprawdę? Sprawdźmy. Zapraszam Was na spotkanie z Hondą C B tysiąc R. Motocykl ten nosi oznaczenie S C sześćdziesiąt i produkowany był od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące szesnastego roku. Później był rok przerwy i w dwa tysiące osiemnastym roku w salonach pojawił się nowy model o oznaczeniu S C osiemdziesiąt i jest oferowany w sumie do dnia dzisiejszego. Motocykl ten jest następcą popularnego modelu Hondy C B dziewięćset F, y, Hornet. Nasz egzemplarz testowy pochodzi z dwa tysiące jedenastego roku i został nam udostępniony przez Krzyśka, w środowisku lepiej znanego pod ksywką Raczu, któremu oczywiście dziękuję i z tego miejsca go pozdrawiam. Stylistycznie, jak widzicie, ten motocykl bardzo nawiązuje do swojego młodszego brata, czyli Hornety sześćset, tej produkowanej od dwa tysiące siódmego roku. No tylko jest od niej dużo bardziej masywniejszy, taki bardziej muskularny. Mamy tutaj dużą, y, owadzią lampę z przodu, masywną centralną część motocykla z takim krótkim ogonem. Ma on też więcej takich stylistycznych smaczków. Y, jest tu na przykład monowahacz z taką fajną, ciekawie wyglądającą felgą. Krótki wydech. W naszym egzemplarzu jest to akcesoryjny wydech ixila, który zresztą bardzo fajnie brzmi, tak basowo i przy okazji nie drze jakoś mocno japy, więc jeżeli będziecie wracali z jakiegoś nocnego latania po mieście, y, to możecie być spokojni, wasi sąsiedzi nie znienawidzą was za, za dźwięk waszego motocykla. Jeszcze jedna rzecz, to R w nazwie tego motocykla zdradza nam, że mamy do czynienia z motocyklem o sportowych aspiracjach. Silnik to czterocylindrowa rzędówka chłodzona cieczą o pojemności dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych. Została ona przeszczepiona ze sportowego modelu Hondy C B R tysiąc R R Fireblade, y, tego pochodzącego z dwa tysiące siódmego roku.
Przeprojektowana głowica, a także poświęconych kilka koni mechanicznych na rzecz poprawienia charakterystyki w tym dolnym i środkowym zakresie y, obrotów. Moc ze stu siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych spadła do stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych, ale jest ona dostępna nieco wcześniej niż w sportowym odpowiedniku, bo już w okolicy dziesięciu tysięcy obrotów na minutę. Maksymalny moment obrotowy natomiast to sto niutonometrów, dostępny gdzieś w okolicy ośmiu tysięcy obrotów. Prędkość maksymalna to jakieś dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę, natomiast przyspieszenie od zera do setki zajmuje temu motocyklowi jakieś trzy i dwie dziesiąte sekundy. Silnik bardzo liniowo oddaje tą moc, nie ma tu takich strzałów mocy, że tak powiem, gdzieś tam w jakimś górnym zakresie obrotowym. Ten motocykl po prostu bardzo fajnie i płynnie przyspiesza. Dla jednych będzie to duży plus, na przykład dla mnie, dla innych będzie to minus, bo wolą taką bardziej ostrą charakterystykę silnika i, i, i wolą jak, jak ten motocykl gdzieś tam w tym środkowym czy górnym zakresie obrotów y, tak ich dosłownie katapultuje. Y, druga zaleta według mnie y, to ten silnik jest bardzo elastyczny. Y, Można jechać nawet trzydzieści czterdzieści na godzinę na szóstym biegu i bez żadnego szarpania ten motocykl będzie przyspieszał. Tak naprawdę jak wyjedziecie gdzieś poza miasto w jakąś trasę, to spokojnie możecie jechać cały czas na szóstym biegu. Jeżeli nie będziecie musieli się zatrzymać w miejscu, to możecie zapomnieć całkowicie o, o skrzyni biegów. Zawieszenie z przodu to widelec typu upside down z pełną możliwością regulacji. Tył natomiast jest to amortyzator centralny również z pełną możliwością regulacji. Całość zestrojona jest raczej z takim nastawieniem na sportową jazdę, jest dosyć sztywna, co mnie się osobiście bardzo podoba. Dzięki temu ten motocykl bardzo fajnie i precyzyjnie się prowadzi, daje dobre czucie tego, co dzieje się z kołami na asfalcie. Jest bardzo poręczny. Jeździ się tym motocyklem jak sześćsetką, mimo tego, że, że waży on dosyć sporo, bo aż dwieście siedemnaście kilogramów zalany do pełna paliwem.
Ale tak jak mówię, nie czuć tego podczas jazdy. Bardzo fajnie i lekko kładzie się w zakręty. Nawet jak natrafimy na jakąś nierówność podczas pokonywania zakrętów, podczas złożenia, to nie robią one jakiegoś większego wrażenia na tym motocyklu, na tym zawieszeniu. Układ hamulcowy to z przodu dwie tarcze o średnicy trzysta dziesięć milimetrów, trzy tłoczkowe zaciski na stronę, tył natomiast to pojedyncza tarcza o średnicy dwieście dwadzieścia milimetrów z dwutłoczkowym zaciskiem. Mamy tutaj system C A B S, który w takim dużym skrócie i uproszczeniu działa w ten sposób, że jeżeli hamujemy na przykład tyłem, to hamuje nam jeden tłoczek również z przodu. Jeżeli hamujemy przodem, to hamuje nam również tył. Ta siła jest oczywiście rozdzielana przez komputer. Jeżeli byście chcieli na przykład spalić gumę tym motocyklem, to spokojnie, wciskając klamkę przedniego hamulca, tył nie będzie hamował, bo działa to dopiero powyżej bodajże sześciu kilometrów na godzinę. Tam musi być kilka parametrów spełnionych. Więc tym różni się ten system C A B S od, od tego pierwszego hondowskiego systemu, czyli Dual C B S. I, i tutaj taka ciekawostka, Honda już w dziewięćdziesiątym drugim roku zaprezentowała pierwszy, pierwszy system A B S, a w dziewięćdziesiątym trzecim roku zastosowała w motocyklu C B R tysiąc F po raz pierwszy system Dual C B S. Ba! Honda też jako pierwsza zastosowała hydrauliczny hamulec tarczowy w motocyklu w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym, a dokładnie w modelu C B siedemset pięćdziesiąt. Więc jak widzicie, w tym polu, jeżeli chodzi w tej kwestii, jeżeli chodzi o hamulce, o hamowanie, mają naprawdę spore doświadczenie i przykładają dużą wagę do, do bezpieczeństwa. W praktyce powiem Wam tak, że te hamulce działają naprawdę bardzo fajnie, żeby nie powiedzieć rewelacyjnie. Ostatnio testowałem dużo mocniejszy motocykl, bo była to C B R-ka Fireblade tysiączka, która nie miała tego systemu i tam narzekałem na hamulce. Tutaj naprawdę o hamulcach mogę wypowiadać się w samych superlatywach, mimo tego, że słuchajcie, nie mamy tu nawet stalowego oplotu. To, to całość działa bardzo fajnie. Ten A B S nie interweniuje jakoś za wcześniej. Jedyny minus może być dla osób, które lubią sobie polatać troszkę na gumie albo zrobić jakieś efektowne stopi, to wtedy ten system może troszkę przeszkadzać. Ja nie mówię, że się nie da, ale może troszkę przeszkadzać i, i trzeba po prostu się do tego przyzwyczaić i, i jakby nauczyć z tym, z tym jeździć. Skrzynia biegów jest sześciostopniowa, mamy też do dyspozycji hydrauliczne sprzęgło, które pracuje bardzo fajnie, tak delikatnie ta klamka chodzi. No co mogę powiedzieć o skrzyni biegów w Hondzie? Jest naprawdę rewelacyjna, żeby nie użyć tego słowa na Z, czyli za, bo utnie nam zasięgi. Yy, jak mi tu właśnie mój operator podpowiada. Biegi wchodzą naprawdę bardzo leciutko, delikatnie, no i jak ja to mówię, można sobie je tak pykać dosłownie.
Wysokość kanapy to osiemset dwadzieścia pięć milimetrów i jak widzicie, ja i moje metr siedemdziesiąt, no odnajdujemy się w miarę na tym motocyklu, ale przyznam Wam się szczerze, że wsteczny, szczególnie w takim terenie jak tutaj, działa średnio. E, pozycja, jesteśmy delikatnie pochyleni do przodu, no kolana mamy pod takim, powiedzmy sobie, sensownym, yy, kątem ugięte. Jest, jest wygodnie, jeździ się tym motocyklem naprawdę wygodnie. Yy, jedyne, do czego mogę mieć zastrzeżenia, to ta kanapa jest, jest wygodna, miękka, ale jest wyprofilowana w taki sposób, że zjeżdżamy tutaj na bak, więc jak ja to mówię, jeździ się nim trochę na Michaela Jacksona. Podczas jakiegoś hamowania jest uuu. Eee, no. Jeżeli chodzi o miejsce dla pasażera, tutaj pod, pod tą y, nakładką montujemy niewielkie siedzenie. Y, I powiem Wam szczerze, raczej na takie krótkie przejażdżki niż na jakieś dalsze wojaże. Jeżeli chodzi o osłonę przed wiatrem, y, no to jest to naked i tej osłony tutaj nie mamy. W naszym egzemplarzu, jak widzicie, jest akcesoryjna owiewka i powiem Wam, daje radę, pomaga. Yy, przy moim wzroście tak do stu czterdziestu, no może stu pięćdziesięciu kilometrów, na niemieckiej autostradzie oczywiście, yy, jest znośnie i można przez nawet taką dłuższą chwilę podróżować, o, powiem w ten sposób. Więc, więc ta owieweczka na plus. Jeżeli chodzi o zestaw wskaźników, to tak, centralnie mamy obrotomierz, wszystko to jest oczywiście elektroniczne, yy, no kilka tych podstawowych kontrolek, po lewej stronie cyfrowy prędkościomierz, a także wskazania temperatury płynu chłodzącego, natomiast po prawej stronie na tym wyświetlaczu mamy wskazania poziomu paliwa, jest zegarek, a także przebieg. Jeżeli chodzi o czytelność tych zegarów, bo spotkałem się z takimi opiniami, że, że są one słabo czytelne, w moim odczuciu no nie ma źle, może przy takim bardzo ostrym, y, słońcu pojawić się jakiś problem, ale jest tu też trzystopniowa regulacja podświetlenia tych zegarów, więc, więc można sobie to jakoś podregulować i, i dostosować do siebie. Knefle na kierownicy, mówiąc tak gwarą śląską, no jak przystało na Hondę, wszystko jest na swoim miejscu i działa bez zastrzeżeń. Lusterka też spełniają bardzo dobrze swoją rolę, wszystko w nich, ym, widać. Pojemność baku siedemnaście litrów, w tym cztery litry rezerwy, średnie spalanie to jakieś sześć i dwa dziesiąte litra, więc, więc jest ok. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak będziemy szybko jeździć. No, jeżeli pojedziemy naprawdę bardzo spokojnie, to, to można zejść nawet do pięciu litrów, no ale ciężko jest tym motocyklem jeździć jakoś powoli i spokojnie. Maksymalne spalanie, jakie uzyskał właściciel tego motocykla, i to mówił, że już tak, y, piłował cały czas, y, grubo, y, oczywiście na niemieckiej autostradzie, y, to było dziewięć i pół litra, więc, więc myślę, że że są to przyzwoite wyniki. Teraz pewnie jesteście ciekawi, czy ten motocykl się psuje. I powiem Wam tak, Honda to w końcu Honda i się nie psuje. Yy, tak naprawdę nie doszukałem się żadnych informacji o jakichś nagminnie powtarzających się usterkach w tym modelu. Właściciel też nie uskarża się na żadne problemy z tym motocyklem, więc yy, odpowiednio serwisowana yy, i, i zadbana będzie Wam służyła bezawaryjnie, bezproblemowo. Oczywiście właściciel miał tam jakieś delikatne problemy z cieknącymi lagami, czy też pojawił się, pojawiły się luzy tutaj na łożysku główki ramy, no ale to z wiadomego powodu. Wiecie, o co chodzi. Więc tak ogólnie motocykl jest naprawdę niezawodny. Z Hondą C B tysiąc R jest jak z zapowiedzią takiego krótkiego i gorącego romansu, który jak się później okazuje wcale nie był taki gorący, ale jakoś nie czujemy się z tego powodu rozczarowani. Wręcz przeciwnie, chcemy nawet tą przygodę kontynuować. Motocykl, który idealnie nadaje się do takiej jazdy na co dzień, świetnie sprawdzi się w mieście, bo jest zwinny, poręczny i bardzo łatwo można się nim przeciskać gdzieś między samochodami. Potrafi dać zastrzyk adrenaliny, no a do tego dobrze wygląda. Taki chuligan z dobrymi manierami. Dzięki za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia w kolejnych filmach, a tymczasem pozdrawiam Was i cześć!